W tym samochodzie mam ładunek C4, kurwa. Albo
Odjedź, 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 odjedź.
Albo ich puszczacie.
Odjedź stąd.
3, 2, wsiadaj, George. 1, wsiadajcie, bo wysadzimy się w powietrze. Ja nie mam do stracenia nic. Nie mam nic do stracenia, kurwa. Mogę się wysadzić, wyjebane w to mam. Jestem rudy, kurwa, nie ruchałem nigdy.
Stary, powiedz, co wymyśliłeś.
Udało
Chłopie, mam zapalarę, kurwa, i dwa elemy, a nie chłopie bombę, ty.
Brawo, stary, myśmy tylko uciekli. Au! Au! Kurwa! O kurwa no! Jebany pies!
Ja pierdolę, nie da się grać w to, nie da się grać.
Case Drop EU. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek Super Drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, Blik, SMS, przelew. Link w opisie. Polecam.
Okej.
O, dobra.
Pan Krasuski?
Czołem.
Jezu, jestem fanem.
Tak?
A mam pana autograf, pamięta pan na mechaniku wziąłem.
No i pasuje. Dobra, panowie, no co, wypadek na motorze chłopieka, pierdolnęliśmy go.
Pierdolił się pod koła.
No. Dobra, panowie, bo mamy pościg, jechaliśmy na akcję.
Się dowiedzieć o zezwolenie.
No i makowca pan jeszcze powiedz pan. Poczęstowała policja makowcem, no.
No i policja ma makowce tutaj. No przecież jem, no.
Gdzie myślę?
A, to o to chodzi, kurwa. No to ja żem nie wiedział, o co chodzi, to tak wzięli pod głosa. No jo.
No anal mi poprawia humor, to prawda. Znaczy w sensie Ach, kurwa, już nie będę gadał, bo się wpierdolę znowu. <laughs> Jak to brzmi w ogóle, ty? Anal poprawia killerowi nastrój. A ja cały czas na służbie jestem. No i co? I wychodzi, że z kolegami to robię.
Instalacji, zamontowanie, poprowadzenie przewodów. By szło. No tutaj ile będzie? 18 metrów kwadratowych. Sama robocizna.
Tylko robocizna będzie ile? 10 tysięcy? 12?
O kurwa. Tak mało, kurwa?
Tak mało.
Co to za nuta? Bo ja w ogóle...
Powinnaś iść do jakiegoś America's Got Talent.
Dzięki.
Oj, tak, tak.
Naprawdę ci powiem.
Wow!
To jest to! To jest to!
Ludzie mnie potrzebują. Wracam do ciepłych krajów.
Conor, zajmij się.
Ja będę ten, z lotu ptaka obserwował stary. Będę cię kierował i będę mówił ci, jak cię bezpiecznie. Dorób mu skrzydła, dorób mu skrzydło jeszcze.
50 centów.
Lecę za tobą.
Moi ludzie mnie potrzebują.
Pa, 50 centów.
Lecę za tobą.
Leć do nich, leć jak cię potrzebują.
Bo chodzi o to, że policja może bardzo łatwo ekonomię broni rozjebać na serwerze, jak wszyscy zaczną nosić emki. Wiecie, o co chodzi, bo emki będą lutowane i rozjebie się ta ekonomia broni.
Tak. Dlatego moim zdaniem, jeśli masz jakąś podporę fabularną i rzeczywiście jest opcja, tylko wiesz, to też jakby jeśli cała policja zjeżdżała na strzelaninę z bronią długą i zaraz wiesz, że ci następny pięciu policjantów dojedzie i cię prawdopodobnie rozstrzela.
Ry, dobra?
Kali.
3, 4.
Dobra, Kali jest mocny.
On coś bierze.
No i na 100%.
On z 12 godzin dziennie tutaj jest.
Tygodnie.
Ja pierdolę.
I teraz muszę go ogarnąć kogoś, kto mi przywiezie browary i szlugi. Żarcie to mam. Kto mi przywiezie browary i szlugi, położy pod drzwiami, pójdzie sobie, ja sobie to wezmę do mieszkania.
Ja pierdolę. Jak to tu nie można na ten?
Mm-mm.
Ni chuja.
Tylko na balkon na szluga.
Ja pierdolę. A kto cię kontroluje?
Policja.
Pierdolisz, pukają ci?
Nie, dzwonią do mnie. Jak jestem w mieszkaniu, to jak teraz na czwartym piętrze, to każą mi podejść do okna albo na balkon i muszę im pomachać. Bez kitu, tak się robi.
Kurwa, policja podbija i sobie wyobraź sytuację. Oni dzwonią do ciebie i ty kurwa machasz do nich i ci policjant macha, kurwa. No ja pierdolę.
Już mówiłem ci, że to jest zły pomysł. To nie, pchaj mnie, pchaj mnie. No weź, no popchaj mnie jeszcze. Z umiarem, kobieto. Ja rozumiem, że ja dobrze pcham, ale z umiarem. Ja wiem, że był inny. Też czułem, że jest dobrze. Też czułem, że jest dobrze, naprawdę. Już momentami mówię, nie no, ale jak już widziałem, że ten, no to wybuchłem. Jak widziałem, że już lecisz, to mówię, chyba cię za mocno posunąłem.
Ja pier...
Siemano, baton naprawić poprosiłbym.
Ja
Iwanek, siemano, naprawiłbym poprosić. Tam u ciebie.
A, Iwan przed chwilą wstał.
Ja pier... Iwan.
Nie mogę z nim.
Ci dokończę z Pimpkiem. Z Pimpkiem była taka historia, że pojechaliśmy na wezwanie i się nie odzywał.
No
To go wzięliśmy, pomogliśmy mu, podaliśmy rękę. I go powsadziliśmy pod prysznic. Pod prysznicem siedział 2 godziny, nic się nie odzywał. Umyliśmy go, uczyliśmy go sztuczek, dalej się nie odzywał i wzięliśmy go na wycieczkę na kajdanki. I jadł sushi, był w górach, w kasynie wygrał 50 tysięcy. No po prostu <laughs> spałamy z nim, jeździliśmy przez 3 godziny. I są na Instagramie zdjęcia z nim.
Ja nie wiem. Ja jestem świadomym człowiekiem. Sprzątałem tydzień temu.
On teraz zarabia grube miliony.
To nie, to jest milioner.
Jeszcze nie.
A milion ode mnie chciał. O,
Czyli, bo mi brakuje miliona właśnie, żeby być milionerem.
Daj milion.
No daj!
No daj.
No daj mi pierwszy.
Ja bardziej potrzebuję.
Ja bardziej.
Ty masz karetkę, a ja buty.
Ja mam 12 dzieci, jak ty możesz więcej?
Ale masz 500 plus.
Nie mam. Na Kubie nie ma.
O kurde.
Ty przejebane, muszę sam płacić alimenty.
A jak je karmisz? Zwierzętami?
Nie.
O nie.
Marzeniami.
O nie. Jesteś zły.
Nie jestem, to te gnoje mi zrujnowały życie i cipkę mojej byłej. Dobra.
Ile bierzesz za wymierzenie tego?
Za robociznę, pociągnięcie kabli, wszystko to 12 tysięcy.
35, 10 jesteśmy ugadani. Za to, co odpierdalałeś na fire departmencie.
Ale co odpierdalał?
Wkurwił mnie.
Czemu?
No czemu? On wie czemu, kurwa. We trójkę nie mogli się ze mną poradzić, to dostałem z siekiery.
A to nie ode mnie.
No nie od ciebie, ale we trójkę się nie mogli poradzić ze mną, ty. Tacy fire departamenci. Ciekawe, co by się działo, jakby kota musieli z drzewa zdjąć.
Dobra, spokojnie, Andrzejku, kurwa.
10 tysięcy.
Ale nie tu.
O, ja też bym popatrzyła.
Kurwa, spaliłem sobie grzałkę.
Co?
Co? Co sobie spaliłeś?
O kurwa, ale jebie.
Pan porucznik nosi grzałkę.
Staram się naprawdę utrzymywać minimalną równowagę między tymi postaciami wszystkimi. Nie, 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 nie! Pff. A! O! Kurwa, jakie okrzyki.
Słuchajcie, trzeba. A nie,
Uspokój się, kurwa. Nie! Nie! O kurwa.
Tango down, tango down.
Czy to jest szansa na zdrapkę super premium? Za to, że policjant dał mi odszkodowanie? Pewnie, że tak. Tutaj nie kupię telefonu, niestety. Dobra. Jest szansa 1 na milion, ale czuję, że dzisiaj mam szczęście. Może teraz mi się poszczęści? No kurwa jego mać! Zawsze tak jest. Nawet w kurde, w jebanych zdrapkach. Łapy, łapy.
Na dół, na dół, na dół. Kurwa mać.
Masakra.
Gdzie to zejście na dół jest?
Kurwa, on bez maski tam wszedł, chuj.
Zaraz miał na pewno ognia.
Ja pierdolę. Kurwa mać.
Proszę się
Ty, oni kurwa pierwszy raz na akcji chyba są.
LSPD do drugiego strażaka. Prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze jednego strażaka, bo wszedł bez maski do płonącego pomieszczenia.
Prędkość pościgu około 250 km na godzinę. Będziemy jeżdżać koło komendy Vespucci.
No nie wierzę w nich, kurwa, nie wierzę.
Zajebane pościgi, bo ci U1 nie potrafi wyrobić na zakręcie zajebanym.